Przejdziemy teraz do trzeciego elementu treningu. Idziemy do pracy na brzuch. Także zaproszę Cię teraz do podporu przodem. Ustawiamy się. Ręce na szerokość barków, palce dłoni szeroko, ciało w jednej linii. Wykorzystamy sobie stoper. Unosimy biodra do góry i trzymamy deskę. Najbardziej podstawowy wariant ćwiczenia. Zwróć uwagę. Lewa ręka, prawa równo. Ciężar ciała równomiernie. Nie wyginaj się w lędźwiach, nie robimy czegoś takiego. Ani nie unosimy się zbytnio do góry. Tułów równolegle do podłogi i trzymamy pozycję. Długie wdechy, długie wydechy. 10 sekund jeszcze. 3, 2, 1, OK. Chwila luzu. 15 sekund przerwy i przejdziemy do deski, do podporu na przedramionach. Rozluźnij się. Przygotuj, za 5 sekund startujemy. I teraz układamy przedramiona, dłonie wnętrzami do góry. Wydłużamy się i start. 40 sekund. Dociskaj mocno przedramiona. Pamiętaj, żeby nie trzymać ciężaru na samych łokciach, tylko całe przedramiona dociśnięte. Ciało w jednej linii, brzuch napięty. I już mamy połowę. Jeśli by Ci było za ciężko, pamiętaj, że ja męczę się razem z Tobą. I zmierzamy razem do wspólnego celu. 10 sekund. 3, 2, 1, OK. Rozluźniamy. 15 sekund przerwy pomiędzy. Czas leci. Długi wdech, długi wydech. 10 sekund i wracamy. Wrócimy do podporu na prostych rękach. Tylko teraz mała zmiana. Za 3 sekundy startujemy. Pozycja wyjściowa, pozycja deski. I naprzemienny ruch, dłoń do barku. Zwróć uwagę, nie kołyszemy się za bardzo na biodrach, tylko stabilna pozycja. Połowa. Oddychaj, nie wstrzymuj oddechu przy tego typu ćwiczeniach. Jeszcze 5, 4, 3, 2, 1. OK?
Rozluźnij ręce, rozluźnij brzuch. Już powinnaś czuć na brzuszku. Sekunda i zaraz wracamy do podporu na przedramiona. Za 3 sekundy ustaw się. I teraz uwaga, przenosimy ciężar ciała przód, tył. Tak jakbyś wstawała na palce. A zarazem pozycja wyjściowa taka sama. Nie zmieniaj się przede wszystkim w plecach. Mocny brzuch, silna pozycja. Połowa. I 10 sekund jeszcze. Pracuj cały czas. 4, 3, 2, 1. Ok. I luźniutko. Teraz odwrócimy się na bok. Biorę stoper do przodu. Deska bokiem. Ciało w jednej linii, w miarę możliwości. Noga na nogę, łokieć pod barkiem. Dociskamy całe przedramię. Pokażę Ci najpierw w łatwiejszej wersji. Możesz się trzymać dłoń za dłoń lub jeśli by było za ciężko, przenieś sobie stopę do przodu i zrobimy w tym wariancie, ale dążymy docelowo. Ciało w jednej linii, noga na nogę. Puszczamy dłoń i wyciągamy ramię do góry. Start. Jeśli możesz, spójrz w górę za wyciągniętą ręką. 4, 3, 2, 1. Ok. Druga strona. Odwracamy się na drugi bok. Taka sama pozycja wyjściowa. Pokazałam Ci dwa warianty. Wybierz odpowiedni dla siebie. Przygotuj się. 3 sekundy. Startujemy. Wzmacniamy tutaj całe ciało z największym naciskiem na brzuch, na core, nasze mięśnie głębokie. Mega ważne, prozdrowotne ćwiczenia, a zarazem bardzo efektywne, jeśli chodzi o kształtowanie sylwetki. 15 sekund. No. Stoper gaśnie. 3, 2, 1. Ok. Jeszcze raz. Szybciutko odwracamy się. 3 sekundy i druga seria. Hop. Trzymaj nieruchomo. Jeśli się trzęsiesz, to bardzo dobrze.
Jak te 40 sekund trwa w nieskończoność? 4, 3, 2, 1. Ok? Ostatni raz. Przygotuj się. 3, 2, 1, hop. Dbaj o każdy szczegół ustawienia. Gdy wejdziesz w pozycję, staraj się już utrzymywać nieruchomo, nie zmieniaj, nic nie koryguj. Długie wdechy, długie wydechy. Ok, 3, 2, 1, luz. Dobra, idziemy dalej. Odwracamy się teraz. Dalej będziemy pracować na czas. Kładziemy się na plecach. Pozycja wyjściowa. Mięśnie brzucha mocno dociskają odcinek lędźwiowy do maty. Unosimy nogi, unosimy ręce. Głowa do góry, broda do klatki. I teraz, robiąc wdech, otwieramy pozycję. Znajdź zakres ruchu, jaki na dzisiaj będzie dla Ciebie odpowiedni i trzymaj nieruchomo. Docelowo, zwróć proszę uwagę, otwieramy pozycję jak najmocniej. Ręce za głowę, nogi jak najbliżej do maty i utrzymuj. Ale patrzmy realnie, z racji, że to jest trening dla początkujących. Utrzymujmy mniej więcej połowę zakresu. Zwróć proszę jeszcze uwagę, broda do klatki. Trzymamy silną pozycję mięśniami brzucha. Prostujemy ręce, prostujemy nogi. I głęboko oddychamy. O, stoper nam się wyłączył. Trzymaj nogi. 10 sekund. 3, 2, 1. Ok. Chwilka przerwy. Powtórzymy to ćwiczenie z małą zmianą. 10 sekund i wracamy. Pozycję wyjściową będziemy miały taką samą. Kładziemy się i teraz uwaga. Z wdechem otwierasz pozycję, z wydechem zamykamy. Głowa cały czas w górze i powoli. Nogi na szerokość bioder, dłonie na szerokość barków.
Zwróć uwagę, żeby nie napinać karku, nie napinać szyi. Cała siła mięśniami brzucha. 10, 9, 8, 7, 6. Oczywiście im większy zakres ruchu, tym lepiej. Spróbuj na ostatnie powtórzenia. 5, nisko do ziemi. 4, 3, 2, ostatni, zatrzymaj, zatrzymaj. I luz. Ekstra. Brawo ty. Brzuch już powinien palić. Dalej. Usiądziemy sobie. Usiądziemy sobie. I wracamy do ćwiczenia na czas. Pozycja wyjściowa. Siadamy sobie. Ciężar ciała na kości ogonowej, na prostych plecach. Odchylamy się do tyłu. Biodra, kolana, stopy w jednej linii. Unosimy łydki do góry. Otwórz klatkę. Obojczyki szeroko. Mostek do przodu i wyciągamy ręce. Pół minuty. Na razie tylko pół minuty. Oddychaj, oddychaj, jeszcze chwila. 5, 4, 3, 2, 1. Ok. To był łatwiejszy wariant tego ćwiczenia. Dla chętnych prostujemy nogi. Jeśli jest za ciężko, wróć do pierwszego wariantu lub jeszcze łatwiejsza wersja, opuść łydki. Ale stopy cały czas uniesione. Tak? Trzymamy. Wszystko się trzęsie. Bardzo dobrze. Myśl o tym sześciopaku na plaży. O tym wymarzonym sześciopaku. Albo chociaż płaskim brzuchu. 5, 4, 3, 2, 1. Ok. Kładziemy się na chwilę na plecach. Przyciągamy kolano do klatki, rozluźniamy się. Uspokajamy oddech. Bo dalej wyciągamy sobie lewą nogę do góry, prawa ugięta na podłodze. I teraz uwaga. Raz, dwa, trzy, sięgaj wysoko. Spinamy brzuch. Po 10 razy na stronę. Raz, dwa, trzy.
Pogłębiaj ruch. 4, 5. Raz, dwa, trzy, sześć. Raz, dwa, trzy, 7. Jeszcze raz. Ok? Od razu zmiana strony. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Połowa. Przedostatni. I jeszcze raz. Ok? Super. Chwila przerwy. Rozluźniamy sobie brzuch. Mała zmiana. Wyciągamy teraz obydwie nogi. I sięgamy wysoko. Nogi lekko ugięte. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Ostatni. Ok. I rozluźnij. Rozluźnij, bo z powrotem usiądziemy sobie. Pozycja wyjściowa. Ciężar ciała na kości ogonowej. Odchylamy się do tyłu, unosimy łydki, przekładamy sobie ręce za głowę i na przemian. Kolano do łokcia, łokieć do kolana. Druga noga się prostuje i skręcamy. Ręce wysoko, klatka do przodu. Mocno, wysoko, jeszcze chwila. 7, 6, 4, 3, 2, ostatni. Ok. Rozluźniamy. Chwilka przerwy i będzie druga seria. Także 10 sekund i wracamy. Rozluźnij brzuch, przygotuj się do dalszej pracy. Już niewiele nam zostało. Mnie też już brzuch pali, także jesteśmy w tym razem. Dobra, lecimy. Pozycja wyjściowa. Ciężar ciała na kości ogonowej, odchyl się do tyłu. Nogi do góry, ręce za głowę. Hop, hop. Mocne skręty, ręce szeroko. 10, 9, nogi w górze. Cały tułów skręcamy. 6, 5, 3. Końcówka, przedostatni. I jeszcze raz. Ok. Rozluźnij się na moment. Ekstra, dobrze Ci idzie. Przed nami ostatnie ćwiczenia. Przed nami ostatnie ćwiczenia. Ułożymy się teraz na brzuchu. Ułożymy się na brzuchu. Wyciągniemy. Głowa w dół. Na przemian unosimy lewą rękę, prawą nogę. Dalej wzmacniamy mięśnie głębokie. Prosta ręka mocno do przodu. Palce stopy ściągnięte, długa pozycja. Nogi proste w kolanach, staraj się odrywać udo, napinać pośladek. Z wydechem unoś się do góry. Jeszcze 7, 6, pracuj, pracuj. Ostatnie 3, 2 i po ostatnim na stronę. Ok. Mamy to.